Firmy wydały czterdzieści miliardów dolarów na A I i dziewięćdziesiąt pięć procent z nich właśnie zdało sobie sprawę, że to była jedna z najgorszych decyzji. No ale dlaczego? M I T przeprowadził największe badanie projektów sztucznej inteligencji w biznesie, no i odkrył coś, co brzmi jak pomyłka, no ale niestety jest prawdą. Z setek przeanalizowanych wdrożeń tylko pięć procent przynosi jakiekolwiek pieniądze. Reszta to drogie eksperymenty, które utknęły gdzieś między prezentacją PowerPointa i rzeczywistością. Najciekawsze jest to, że dwudziestoletni założyciele startupów potrafią w rok przeskoczyć od zera do dwudziestu milionów dolarów przychodu, używając dokładnie tej samej technologii, na której korporacje tracą fortuny. No ale skąd ta różnica? Młode firmy biorą jeden konkretny problem i rozwiązują go perfekcyjnie, podczas gdy korporacje próbują użyć A I do wszystkiego naraz i w efekcie nie robią nic dobrze. Jeden z dyrektorów finansowych przyznał w wywiadzie, że jego firma wydała pięćdziesiąt tysięcy dolarów na specjalistyczne narzędzia A I do analizy kontraktów, które okazały się gorsze od darmowego czata G P T. Prawnik z tej firmy mówi wprost, że czat G P T pozwala mu dopytywać, dostosowywać odpowiedzi, na drogie korporacyjne narzędzie wypluwa tylko sztywne podsumowania. Co gorsza, ponad połowa budżetów A I idzie na narzędzia marketingowe i sprzedażowe, które przynoszą najmniejszy zwrot z inwestycji, podczas gdy prawdziwe pieniądze są w nudnej automatyzacji back-office'u, eliminowania outsourcingu, no i cięciu kosztów agencji. Zostaw komentarz, jak poszło wdrożenie A I w Twojej firmie, bo powiem Ci, że